BB, witam, witam widzowie tego typu w sprawie kanału Top Gniot, widzowie. To nie jest, po pierwsze, to nie jest mój kanał. Po drugie, z tą osobą nie będę współpracować i nie będę. Nie mam nic wspólnego z Top Gniotem. Niech sobie zabiera ten kanał, niech sobie szuka innego frajera. Ja wycofałem się i bardzo się z tego cieszę i plusuję sobie, bo ta osoba, która niby była osobą fanem, był fanem, został frajerem. Pytacie się, jakie pieniądze z tego dostawałem. Marne. Stówka, 50 zł. Co to było? Widzowie. Proste jak drut. Po prostu jakbym występował w odcinku, to minimum powinien dostać, nie wiem, no tak trafiam na ślepo. 300 zł chociaż. A ja dostawałem stówkę, 50. Co to było? Wiecie, o co chodzi? Bo ta osoba chciała po prostu nachapać, bo zobaczył, o, bo znany Tiger, trzeba tutaj podkręcić atmosferę tego typu. Było fajnie do momentu. Ja też zauważyłem. W jakim momencie zauważyłem, widzowie? W tym momencie, jak powiedziałem, napisał mi SMS-em, czy dzwonił do mnie, masz dzisiaj czas? Ja mówię, nie, no dzisiaj nie mam. A spróbuj trochę czasu przed pracą. No kurwa. Widzowie, to jak? Mam pierdolić robotę i lecieć, bo on ma czas? Bo kurde, ja pół dnia, ja na przykład od rana do godziny popołudniówki to po prostu mnie nie było. Cały dzień byłem robieniem.
Właśnie, widzowie. Jak się z człowiekiem ustawia się, to się ustawia tak z godziną, żebym ja mógł zrobić, nagrać i żebym miał czas dla siebie. Chodziło o tej osobie, żeby złapać dobrego YouTube, niedobrego, znanego youtubera, żeby na nim kasę trzepać. Uważajcie na tą osobę z kanału TopGniot, bo ktoś chce na was zarobić grube pieniądze. Uważajcie, ja mam swój kanał, ja prowadzę swój, a tamten kanał niech sobie może sprzedać. Mi tam rybka. Od tego zarządzam, że co ja tam dostawałem jakieś tam parę groszy, ale pierdolić takich ludzi, którzy chcą coś pokazać. A ten frajer, który po prostu myśli, że będzie królem, to jest dołem. Nie sobie szuka innego debila, który na nim zarobi. Widzicie? To jest mój samochód. Jeszcze raz. Witam, witam. To jest...
Nie, już było, już się witałeś przecież, już było to wcześniej.
Jeszcze raz.
No.
Dobra. Widzicie? To jest mój samochód. Audi SRS3.
Jeszcze raz.
Jeszcze.
Dobrze było, może być z błędem, No. Dawaj, jeszcze raz.
RS3, nie? RS3.
Tak. Widzicie? Audi RS3. Widzicie? Jaki to jest sprzęcior? 4-cylindrowy silnik. Kurde.
Co, jakiego?
Widzicie? To jest Audi SR.
Może być, jak się nie szkodzi.
Widzicie, to jest Audi RS2. I to... Kurde, się spaliłem.
Trójka.
Trójka.
Trójka. No właśnie. No. Widzicie, to jest Audi RS trójka. Ben Benz, witam, witam. Jesteśmy tu w środku.
Nie no, czekaj, no nie witaj się za każdym razem. To jest ciągle ten sam film.
Dobra. Dobra. Co mam powiedzieć?
Odpalimy sobie samochód, zobaczymy, jak to jaki dźwięk daje. Jeszcze taki mocny dźwięk wydać. Właśnie. No widzicie. No co mam powiedzieć? Jak sami nie wiecie, musicie popatrzeć sobie tego typu. Benz. Telefon. Sobie możecie podładować. Jak nie chcecie. Wasza broszka. Ale za to mam stówkę. No właśnie, co z tą stówką? Co mam z tą stówką zrobić? O, to jest pytanie do was właśnie. No ale już. To jest wasza sprawa. Jak widzicie, zegar jest, wszystko jest tego typu. Jak widzicie, tak jak mówiłem wcześniej, że wszystko jest. Jak... Jedziemy dalej?
No jedziemy dalej, a co mamy robić?
Czy nie? No, no właśnie. No właśnie.
Lecimy. Do przodu, nie do tyłu.
A może lepiej pójdziemy do baru?
No stówkę masz.
No mam stówkę, to mogę iść.
A co kobra na to? A, no właśnie.
A no właśnie. No, dobra, cofam.
Z kobrą pójdziesz.
No to pójdę z kobrą. No właśnie. Widzicie. Trzeba z humorem wszystko robić. Tego typu. A widzicie, widzowie.
Tego typu Benz.
Benz, jeśli trzymacie się.
Tu już macie wszystko.
Tu jest plus. Jaki jest plus? A właśnie. Plus jest taki. Łatwo modyfikowany silnik DNFA tego typu. Widzicie? Da się. Da się? Wszystko się da. Tylko trzeba umieć tego typu.
Dobra. No dobra.
Widzicie? Pokażę wam plusy tego typu. A właśnie. Jakie są plusy? Łatwo modyfikacja silnika DNA
<laughs> Dobrze było, nie martw się. Jest dobrze, jest dobrze.
tego typu.
No dobra.
Jeszcze raz.
No leć.
Widzicie plus następny. Jaki? Zastanawiacie się, dlaczego tak przy kole tam sobie stoję tutaj. No właśnie, to jest to właśnie.
Nie wiecie? To wam powiem. Duże hamulce 370 tego typu NM8, 8 tłoczków ma tego typu. I co? I co powiecie na to? Możecie sami sobie zobaczyć. Tego typu Benz. Widzicie, jak ja odpalam samochód, to jest dziwny dźwięk. Ale będzie wymian.
Nie, to jest jak rano, rano, koniecznie jest rano.
No rano. To jeszcze raz.
A możecie być widać tam nawet, wiesz? O, no tak teraz.
<laughs> Jak odpalam rano, to jest dziwny dźwięk.
No.
No właśnie. Jaki to jest właśnie? Ale w sumie będę wymieniał. Na jaki?
Dobra, tam jesteś, to jest zajebiście.
Tak.
Bądź tam, bądź tam, bądź tam, ty tam bądź, Patrycja, z tym telefonem.
Powiedzieć, że rano odpalasz auto, jest do dupy dźwięk, bo cyka turbo, ale wymieniasz turbo na nowe.
O, tak teraz, trochę wstecz, trochę wstecz. O, teraz.
No, czekaj.
Rano jak odpalasz auto, chuj turbo pracuje. Jest dziwny dźwięk i wymieniam turbo i wszystko.
No dobra. Jest jeden.
Czekaj, no dawaj, no.
Następny minus jest. Jaki? No właśnie. Oto jest pytanie. Dźwięk cykania turbo. Ale to nie zmienia GT XA 35.
<laughs> Nie, to już zmieni.
Właśnie. Kurwa.
Włącz ten silnik, włącz ten silnik.
Poczekaj. Dobra.
Musisz trzymać ten hamulec.
Na hamulec, na hamulec.
Hamulec na środku.
O.
No i tam wiesz, półdawaj, że jedziesz, że gadasz.
Teraz jedziemy.
No czekaj, czekaj, ja muszę odejść, nie?
Teraz jedziemy na miasto tego typu. Widzicie? Aha.
Co? Co?
Widzisz? Co jest? Poczekaj. A, bo źle zrobiłem.
Pokaż ten młotek do ten.
Widzicie? Widzicie tutaj? No, trzeba tu coś wymienić chyba. No właśnie.
No dobra. No dawaj, tam do góry próbuj, tam wiesz.
No i teraz będziemy montować. A co? No to zobaczycie sami. Pięknie. Chodź.
Dobra.
Widzicie? Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Widzicie jakiś sprzęcior tego typu Benz. Trzymajcie się. Benz. Słaby ten samochód jest. No a co zrobić? Kąt wyprzedzania. Jeszcze raz.
Jeszcze, wiem, to jest trudne, nie?
Jeszcze raz.
Kąt wyprzedzenia sworznia zwrotnicy.
No właśnie.
BMS tego typu. Jest jeden problem tego typu. A jaki? Zastanawiacie się. Kod wyprzedzenia zwodnia. Kurde.
Zwrotnicy.
Zwodnicy, no.
Jeszcze raz.
BMS. Jest jeden problem. Jaki? Oto jest zagadka. To wam opowiem. Kod. Kurde.
Kąt wyprzedza stworzeń zwrotnicy.
Ja wiem.
Nie, nie, nie. Tiger, najwyżej damy napis.
Nie.
Czy dasz radę? Daj, ja mu dam trochę tak, żeby miał w prostej.
Poczekaj, na razie może nie nagrywaj, powtórz sobie kilka razy, bo to generalnie jak będziesz tak czytał na bieżąco, to może ci się
Pod karton. Dawaj.
No, powtórz sobie, parę razy przeczytaj.
pomieszać. No właśnie.
No, przyjest parę razy to.
Będzie ci łatwiej w chuj. Zasumujemy, nie?
One eternity later.
Dałem wam zagadkę, ale widzę, że nie wiecie odpowiedzi. Jaka jest odpowiedź? Kąt Kurde.
Dobra, Tiger, przeczytaj samo, czytaj to, a już złapiesz dobrze, ja to po prostu podstawię, nie? Czytaj to po prostu.
BMS tego typu jest jeden problem.
Nie, nie, bez, tylko samo to przeczytaj po prostu.
Kąt wyprzedzenia zwolnia zwrotnicy tego typu.
Dobra, jeszcze raz.
Kąt wyprzedzenia
Spożna.
tak, wiem. Kąt wyprzedzenia zwrotnicy. Kurde. Kąt wyprzedzenia zwrotnica zwrotnicy tego typu.
Dobra. Coś tam weź tam, żeby było widać, że się rusza to. O, no. No, zajebiście właśnie. Dobra, i to No i weź podnieś ten pachołek.
No.
No i tak go wiesz, połóż i coś tam niby, że tłumaczysz, nie?
Widzicie tutaj? To jest Mazda tego typu. Kurde, znowu się... Widzicie? Jakie są głośniki? Bose. Chcecie posłuchać? Kurwa, nie wiem jakiego.
Coś włączyłeś.
Widzicie, co tutaj stoję? To jest butla z powietrzem.
Go.
Teraz wam pokażę zawieszenie P. Dobra, jeszcze raz. Teraz pokażę wam zawieszenie PCR. Poczekaj.
Spoko, spoko. To pneumatyczne, może łatwiej?
Nie, no dobra. Teraz pokażę wam zawieszenie PCR tego typu.
Jak widzicie, to jest mózg całego sprzętu shitweed tego typu. A jeszcze
Tiger, powiedz coś.
Benz,
Go.
Benz tego typu. Widzicie, to jest napęd na 4 koła. Nie dosyć w dieslu. A wiecie, jak w dieslu jest łobaben tego typu. Nie powiem wam, bo powinniście wiedzieć, ci co mają w dieslu, to wiecie, co jest grane tego typu. Benz.
Zapomniałeś.
Poczekaj. Ja to była na początku?
Myśl techniczna polsko-niemiecka z lat 90.
Benz tego typu. Teraz będziemy myśl techniczna.
Dobra, to inaczej.
Widzicie? Będziemy porównać lata 90., a tamte. A no właśnie, będziemy porównać co i jak. Czy lepszy 90. lata, czy te lata.
Tam to też jest 90. lata.
Kurde. Widzicie? 3.2 silnik NPL tego typu. A to jest moc tego typu. Widzicie, coś wam powiem. 10 tysięcy.
10 tysięcy wyprodukowano tych aut tylko.
Tak.
No dawaj.
10 tysięcy produkowanych samochodów jest edition tego typu.
Zajebiste felgi, tam co mów co chcesz, mają kolce, to już sobie polec z fontanem, nie? Dawaj.
Widzicie, zajebiste są felgi z kolcami. Aha. Czy wejdzie mi palce? Wejdą. No właśnie. To jest to. Trzeba być mądrzejszy od życia tego typu Benz.
Powiedz, że ten grill zajebiście, ten przód zajebiście wygląda, nie? Dawaj.
Widzicie? Coś ja wam powiem. Przód jest zajebisty. Wygląda agresywnie. Wszystko widać. To jest bębka tego typu. Widzicie wszystko? To jakbyście chcieli zobaczyć, to byście zobaczyli potwora tego typu. Zęby, nie zęby tego typu.
Dawaj.
Jak widzicie, pomiędzy tym a tym Niemcy, Polscy i tak Ruscy rządzili tego typu. No właśnie. Jak wiecie historię, to powinniście wiedzieć. Co i jak.
No powiesz, a w Niemczech rządzili wtedy Amerykanie i dlatego robili takie fury, nie?
Widzicie, Niemcy tutaj... Teraz ja. W Niemczech było produkowany samochód, a... Źle.
Powiedz tak. Dawaj.
W Niemczech było produkowany samochód, ale ale się spadł.
Powiedz, że wtedy jak to auto było produkowane w Niemczech, to Niemcami rządzili Amerykanie.
A. Widzicie, jak było produkowane w Niemczech, a się
Dawaj.
ogólnie to wam powiem. Amerykańcy robili ten samochód, ale nie
No dobra.
Amerykańcy rządzili tym wszystkim i produkowane było w Niemczech samochód tego typu.
No.
Jakie gówno? Trabant, mydelniczka, inaczej, jak się mówi? Nie słyszę. Kurde, teraz znowu się spaliłem.
Trabant i Wartburg.
Trabant, Wartburg.
No go.
Jakie gówno robili? Trabant i mydelniczka, czyli jak to się mówi? Kurde. No bo tu chciałem, wiesz,
Dawaj jeszcze raz.
Trabant, Wartburg.
I Wartburg.
Wiecie, jakie gówno robili? Trabant?
No to wystarczy ten Trabant, powiedz, że robili takie gówno jak Trabant.
Wiecie, co robili? Jakie gówno? Trabant. Jak wiecie, jak Ruscy wygnali Niemców, to jest, wiecie co, a my,
Jak Niemcy wygnali Ruskich. Tak jest.
Niemcy, no właśnie.
No.
Jak Niemcy wygnali Ruskich, to co? No właśnie, odwrotnie będzie. Tego typu cięcie. Taki bonzo jestem.